Poczciwą i przywiązaną, ocenić i uszczęśliwić potrafi. Gdybyś ty, Justynko, wiedziała, jaki on jest dobry. Złote serce.
Justyna podniosła powieki. Była zupełnie spokojną i przyjaźnie patrząc na zgromadzonych, zaczęła.
Bardzo wdzięczna jestem panu Różycowi za jego uczciwe i zobowiązujące względem mnie postąpienie. Wiem, że niemało walczyć z sobą musiał, nim się na ten krok zdecydował. Ani położenie moje, ani wychowanie i gusta nie czynią mię odpowiednią dla niego towarzyszką życia. Na wielką panią i światową kobietę nie mam kwalifikacji żadnych.
Tym więcej, tym więcej powinnaś ocenić. To bohaterstwo miłości.
Wtrąciła pani Emilia.
Tym większy w tym cud opatrzności boskiej.
Justyna dokończyła.
Najważniejszą i stanowczo rozstrzygającą rzeczą jest to, że od wczoraj jestem zaręczoną.
Na chwilę oniemieni, wszyscy obecni jednogłośnie zawołali. Co? Kiedy? Jak? Z kim? Justyna powstała. Coś ją z krzesła podniosło i warem oblało.
Z sąsiadem Korczyna, właścicielem kawałka ziemi w bohaterowickiej okolicy. Z panem Janem Bohatyrowiczem.
Wypowiedziała zwolna, głosem trochę od wzruszenia drżącym. Teraz dopiero w obecnych uderzył grom zdumienia. Pokój napełnił się wykrzykami: co to, jak to, kto, żartujesz? Widać było jednak po Justynie, że nie żartowała wcale. Brwi jej ściągnęły się, z podniesioną głową, błyskającym wzrokiem po obecnych wodziła. Na koniec Benedykt ręką machnął.
A poczekajesz państwo.
Zawołał.
Niech ja się u niej o wszystko rozpytam.
Do siostrzenicy się zwrócił.
Nie żartujesz, Justysiu? Serio mówisz? Zaręczyłaś się z jakimś bohatyrowiczem?
Pokazała mu swoją rękę.
Widzisz, wuju, pierścionka matki mojej na palcu nie mam. Wczoraj mu go oddałam. Serce, ręka i przyszłość moja do niego należą.
Benedykt dziwnie jakoś czmychnął, coś zamruczał, na siostrzenicę popatrzał i znowu zapytał.
Jakimże sposobem poznać się z nim mogłaś?
Prawda, wuju, że tylko wypadkiem my i oni poznawać się z sobą możemy.
Trochę smutny uśmiech po ustach jej przebiegł. Pilnie przez kilka sekund wujowi w oczy popatrzyła. Benedykt mruknął.
No, no, Te filozofie co innego, twój los co innego. Czy zakochałaś się w tym człowieku? Naprawdę, kochasz go?
Znowu jakby elektryczna iskra w serce jej uderzyła. Płomień na czoła, wilgoć w oczy rzucając, podniosła głowę.
Kocham go z całego serca. I jak w to, że żyję, wierzę, że jestem kochaną.
Odpowiedziała. Pani Emilii zrobiło się niedobrze. Nagle i niespodziewanie globus do gardła podchodzić jej zaczął, zdławionym głosem i z oczami już łez pełnymi zawołała jednak.
Justynko, jak to? Ty taka dumna? Ty, co przez swą dumę nic ode mnie przyjąć nie chciałaś? Kiedy ja ciebie, jak wypadało, ubierać pragnęłam? Ty, co przez swą dumę zażartować z siebie nie pozwalałaś? Ty odrzucasz teraz los świetny, wysokie stanowisko w świecie i wyjść chcesz za chłopa? Tak? Za chłopa? O Boże, cóż to za tajemniczość, jakie zagadki serc ludzkich.
Justyna uśmiechała się.
Zagadki w tym żadnej nie ma. Właśnie dlatego, że dumną jestem, nie chcę być wzięta za żonę przez wspaniałomyślność i bohaterstwo. Wolę zawdzięczać byt i szczęście sercu człowieka, który mię kocha i wspólnej z nim pracy.
Androny.
Zawołał Benedykt.
Te cuda, tajemniczości, zagadki za grosz sensu nie mają. Paniczowi spodobała się poczciwa i przystojna dziewczyna. Cud szczególniejszy. Dziewczyna zakochała się w ładnym i może poczciwym chłopcu. Także mi tajemniczość i zagadka. Wszystko to funta kłaków nie warte. Co w tym jest rzeczywistego? Moje dziecko. To to, że może nie znasz dobrze życia, na które się decydujesz. A praca? Wiesz, jaka praca cię tam czeka?
Tym razem uniosła się.
Ależ mój wuju, brak pracy był mi od dawna wstydem. O jakże wdzięczna jestem temu, który mię pod niski, ale własny dach swój biorąc, daje nie tylko zadowolenie serca, ale także zajęcie dla rąk i myśli.
Oczy Benedykta miękły, rozjaśniały się, coraz cieplejszym wejrzeniem w twarzy krewnej tkwiły. Wahającym się przecież głosem zaczął jeszcze.
No a z tą niestosownością umysłową jakże będzie?
Uczoną nie jestem, ani artystką, żadnych niepospolitych zdolności ani talentów nie mam. Z tego, co umiem, bez wahania i żalu odrzucę to, co ani mnie, ani nikomu pożytku by żadnego nie przyniosło. A jeżeli światła zostanie mi jeszcze trochę więcej, niż oni go posiadają, z jakimże szczęściem pomiędzy nich je wniosę.
Benedykt wstał, wąsa do góry podkręcał,
Wy młodzi wszyscy w jedną dudkę gracie. Ale nie ma co mówić.
dodał.
Macie rację.
Tego zacnego chłopca uszczęśliwić, pracownicą drogiej ziemi zostać, światło swoje pomiędzy biednych nieść. Brawo, winszuję, cieszę się, ach, jakże się cieszę.
Porwawszy ją w pół, śmiejąc się, dwa razy się dookoła z nią pokręcił, ale potem spoważniał i ręce krewnej silnie w swoich ściskając, serdecznie w oczy jej patrzał.
Pamiętaj, że masz we mnie brata, nie tylko ze krwi, ale i z ducha.
Rzekł.
Wspólnikami i nawzajem pomocnikami sobie będziemy. Za przyjaciela i brata mnie miej, miejcie mnie oboje.
Benedykt z tą pogodą, która od kilku dni pomarszczoną jego twarz łagodziła i wyglądała na uniesienie syna, patrząc, uśmiechał się.
Facecja, facecja z tymi młodymi.
Pod długim wąsem mruczał.
Myślą, że świat do góry nogami wywrócą i cudów dokonają.
Smutek przyćmił mu oczy, ręką machnął.
Cóż, Justynko, czy to jest stanowcze postanowienie twoje?
Tak, stanowczo, że nic w świecie, nawet twoja wola, mój drogi wuju i opiekunie, odwieść mnie odeń nie zdoła.